Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z Movie Star Planet. Jak już niektórzy kumaci widzą po tytule, jest to odcinek z nowego motywu, a więc ja już się zaloguję na swoje konto. Jak to źle wpisuję hasło. Ostatnio ciągle wpisuję źle hasło, więc na pewno się tylko pomyliłam. Dobrze. Chciałam od razu podziękować za prawie 700 subskrypcji. Brakuje tylko 7 subów do 700 subskrypcji, co myślę, że na pewno mi wbijecie. A więc na pewno zrobimy sobie chat off i muszę się do czegoś przyznać, że ja już kupiłam komplet dotyczący tego motywu i animację, więc bardzo za to przepraszam. I ten motyw mi się właśnie tak kojarzy bardziej z takim cyrkiem. Cyrk? Nie. Nie wiem. Ale ten motyw mi się tak strasznie podoba. Ja sobie zrobiłam już taki komplet i kupiłam sobie taką animację. Myślę, że jest dość spoko. I wow, za co ja mam te prezenty? Chyba z zadań halloweenowych, tak. Bo nie dokończyłam zadań halloweenowych, ponieważ miałam je zrobić na live, ale <laughs> komputer mój kochany się oczywiście wyłączył i nie mogłam. A więc no to ten motyw się nazywa, bo jeszcze nie wiem. No, ładuj się. Wracam do Was, jak to się załaduje. Okej, już jestem i jednak nie miałam w to wejść, tylko miałam wejść w czat, więc wracam do Was, jak tam wejdę. Okej, już jestem. Nazywa się Nocturnal Circus. <clears throat> Jeśli to źle przeczytałam, to przepraszam. Wejdziemy sobie w ten czat i tam sobie popiszemy z ludźmi. Może znajdziemy jakieś tam dzieci Neo. Tak, jakieś porąbane dzieci Downy. Nie no, żartuję. Ale naprawdę mi się strasznie podoba ten motyw. Oj, czuję, że są lagi. I myślę, i możecie kupywać oczywiście ten komplet. Dodałam sobie do listy <laughs> życzeń oczywiście buty. O ile mi już nikt je nie kupił, nie wiem. Napiszę, że nagrywam, a nie, że mam live'a. Zawsze zapominam napisać, że nagrywam, a ta co taka smutna jakaś dziwna. Aha, poszła sobie. Szkoda, bo byśmy sobie z nią popisali.
Nagrywam. Kto powie hej. O, możemy zbierz monetę. Napiszemy hejo. O, tak sobie napiszemy. Okej. Dobra, dobra, już idę stąd, bo tutaj ludzie są półżywi. Albo nawet w ogóle nie żywi. Dzisiaj jeszcze w ogóle nie otwierałam gazetki Fejmu, ale zobaczymy, czy ktoś nie napisał hej YouTube i zrobimy sobie w tym czasie zadania halloweenowe. Ponieważ ja bym zrobiła z chęcią te zadania halloweenowe. O, pozdrawiam Madlenkę i zapraszam Was na kanał Madlenki. Pokażę Wam zaraz kanał Madi, która jest naprawdę bardzo dobrą osobą, bardzo fajną i ją naprawdę bardzo lubię. I możecie ją subskrybować, bo naprawdę ma spoko kanał. Ona mi zrobiła cudowne intro i naprawdę jej bardzo za to dziękuję. To jest kanał xMadi, możecie wpadać na jej kanał. Naprawdę ma super filmy. Widzicie. Super. Okej, no to pozdrawiam tutaj Ania64A. Już nie będę pisać, że pozdrawiam, bo to by zajęło naprawdę masę czasu. Pozdrawiam Madlen 1, 1, 1, 1, 1. Nie umiem przeczytać tych wszystkich zer. Napiszę pozdro. XD. To jest właśnie X-Man. I teraz zrobię te zadania, ile już nagrywam minut? 5 minut, więc zostało mi 5 minut na nagrywanie. Mogłam nagrać 30-minutowy odcinek z innym programem do nagrywania, ale tego nie zrobiłam, więc jestem głupia. Mogłam to zrobić. Okej, mamy tutaj jednego nietoperza. Dziękuję bardzo za grafa. Zaraz sobie, jeśli zdążymy, to zobaczymy jeszcze tą gazetkę Fejmu. Otworzymy sobie ją, a nie zobaczymy. I ja jestem ciekawa, jaki jest zwierzak, więc wrócę do Was może, jak już zrobię wszystkie te zadania, bo to by naprawdę zajęło masę czasu. Dobra, już jestem po przerwie i wygrałam wszystko, zaraz odbierzemy zwierzaka, ale chciałam też powiedzieć, że trochę diamentów wydałam na to, ponieważ no Oczywiście nie mogłam zrobić paru rzeczy, ponieważ to by zajęło 5 godzin daniu 5 uczestnikom, graczom grafy, no to na pewno nie. No dziękuję za tą sukienkę moderatorom, tak. Nie jest za ładna, ale mi się podoba. Okej, odbieramy zwierzaka, więc patrzymy, jak on wygląda. Ale piękny! Jezu, podoba mi się. Naprawdę, zobaczymy jeszcze, kto tam napisał hey it i skończymy już ten odcinek. Tak. Możecie mnie zapraszać na mojego Skype'a, który będzie w opisie, oraz na moje konto na angielskim Movie Star Planet oraz moje męskie konto, które też będzie w opisie. Czy umiesz przesyłać animki? Jeszcze tego nie próbowałam, ale możemy spróbować sobie wysłać animację. A więc idziemy zobaczyć, jak się przesyła animki. To jest w ogóle jakaś nowa funkcja, nie wiem, kiedy to weszło. Podobno to dzisiaj weszła ta funkcja, nie wiem. A więc wracam do Was, jak już mi się to wszystko w miarę załaduje. Dobra, a więc zdecydowałam, że jednak wejdę na swoje drugie konto, z którego prześlę sobie animkę na moje konto, na którym nie mam jeszcze zrobionych halloweenowych zadań, ale no trudno. I tutaj nie mam lagów, dlatego stwierdziłam, że tutaj. A więc wejdziemy w mój profil. Zaraz tylko napiszę tutaj swoją tą nazwę. Dobra. I klikamy daj prezent. Po czym macie tutaj animacje, które możecie przesłać. Na początek macie animację, a później tło i możecie je właśnie przesłać. Na przykład, nie wiem, ja sobie wezmę tą animkę i daj prezent i przesyłam właśnie prezent na swoje konto, jakby ktoś nie wiedział. A więc to tyle na ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał oraz pomogłam niektórym z Was pokazać, jak się przesyła animki.